Witam serdecznie. Dziś taka historia, że w sumie nic nie robiłem, bo byłem, no nic nie robiłem. No w domu z Hanią, tak? Hania jest trochę chora, więc do przedszkola. Nie wiem, cały dzień malowaliśmy w domu, więc też, nie? Roboty co nie miara, słuchajcie, no mimo, mimo to, nie? No to, to się wtedy na lapku różne rzeczy oglądało, prawda? Przez cały dzień. Facebook to żyje swoim życiem, nie? Przewija się sam. <laughs> Więc no. Ktoś mi napisał, że mam jakąś chorobę. No jeśli, słuchajcie, ktoś nie uważa, że jestem na coś chory, to po prostu niech wykupi mi bardzo ładnie, tak? W jakiejś bardzo ładnej klinice z uzdrowiskiem, jeszcze najlepiej dla rodziny, na minimum dwa tygodnie, nie? I wtedy mogą mi porobić jakieś super badania i się dowiem przy okazji, na co jeszcze jestem chory. <laughs> Nie? No. Tak, jak mu tak bardzo zależy. Z takimi pytaniami w ogóle. Co chciałem powiedzieć? No cały dzień, nie? To tam się oglądało. Tam widziałem, komuś ukradli pszczoły, masakra, nie? To ci kradli. No takie coś do dupy, nie? Że wysypać pszczoły komuś z uli, do pudła, teraz. Sza- szaleństwo, nie? <laughs> Ja pierniczę, naprawdę. Naprawdę. To już jest przesada też, nie? Tak, no u mnie w okolicy to, to, to nie tylko ja byłem o-, orżnięty ostatnim czasem. Tutaj znajomy pszczelarz, wioska obok tak naprawdę, tak? Przez pole. To, to też go okradli, nie? A tam to też, słuchajcie, psy wyją, nie? Na trzy wioski. Tam jest takie miejsce. A i tak okradli. <laughs> Nie, ja pierniczę. No to ostatnio jest jakaś fala złodziejstw na okolicy, no. Jak to się pogadało tutaj z okolicznymi jakimiś innymi ludźmi, no to też, nie? Mówią, że pokradzione. Słuchajcie, no co, ten Facebook się przewijał, no to tak, nie? Okradli komuś pszczoły w nocy, no nie? Szaleństwo. Potem dalej, że ule z płyty O S B na przykład. To tam widziałem główne pytanie. Ule z płyty O S B, tak? No to ule z płyty O S B, no to ja tam czytałem trochę o tym, zagłębiając się od, y, patrząc od różnych kwestii, tak? No to na przykład wiem, że ze z nowych płyt, y, czytałem takie historie bardzo często, tam się zdarzały, że ludzie mieszkali w domku, który był zrobiony z płyt, cały, nowych, i oni w tym siedzieli, i to parowało, i oni byli chorzy. Przez cały okres, jak mieszkali w tym domku, jak się wyprowadzili do czegoś innego, nie z tych płyt, to było już wszystko okej, tak? I to kilka miałem takich tam opcji, nie? Że było to pisane i dość, dość No, nie? Że miało to podłoże, to podejrzewają i to tak, nie? Ja jestem w stanie się na to zgodzić. Teraz ta, ta płyta to, to, to jest klej, tak? Nawalone kleju. To jest tylko po to porobione, że to, że to technologicznie można z tego coś poskręcać i tak dalej, i tak dalej. Nie pociąć, to jest proste, nie wygina się tak i tak, no. Jak kupimy, ja, ja nie mówię, ja pierwsze moje ule, co robiłem różne, no to te najgórniejsze skrzynki, tak? To sobie robiłem coś tam z płyt, bo to leżało od kiedyś. Tak, na gospodarstwie leżały gdzieś skrawki płyt i porobiłem, tak, takie. No to z takiej różne płyty, no. Ja, <laughs> jeden ul to stoi na pasiece, to jest jako dolny korpus, jest najbardziej dolny jest ten z płyty. Ja go w tym roku starałem się ani razu nie dotykać, nie? <laughs> Bo gdybym go po prostu dotknął, to już bym go wymienił w tym roku, nie? Ale <laughs> jakoś tak się udało, że kupy się trzyma do teraz i on niech tam stoi. Jak ja w końcu z niego powyciągam te wszystkie ramki, na przykład w przyszłym roku, że ten, rozbiorę ten ul, nie? To już będzie koniec, nie? To już będzie do wyrzucenia. No to tak, coś tam jeszcze też, nie? Że mam, że jest rojołapkę miałem, tak? Co pokazywałem. No to... To też jest korpus taki, co został, ale to też jakaś płyta nie gruba, ale strasznie twarda ona taka. Nie? No to ten korpus jest do dziś, ale pszczoły go też zbytnio nie lubią, bo bardzo mocno obkitowały go z początku, że aż się zlewało na tych ramkach, ten kit, aż ten propolis się tak zlewał, nie? Bo tak mocno obkitowały te ściany, czyli im to nie pasowało coś im z tym, nie? Że one tak szczególnie tą ścianę mocno, tak? No to tak, to, to pod tym względem to, drewno ani ten to tak nie kitują, tak że tak, aż pokitują. <clears throat> Nie? Albo tej mojej trzciny czy coś, czy, czy na włoci, to jeszcze widzę, że mniej. Tak, one pokryją taką warstewką, ale to nie jest tak grubo, to nie jest to. Tak? Więc yy, tak. Więc to jest raz. Y, uważam, że te kleje to to jest śmierdząca sprawa, tak? Tych firm, co robią tego, to też jest różnych, więc to, to różne patenty i tak dalej, tak tak uważam i to, nie? No, mi się nie podoba ta płyta. O, te, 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 te płyta nie ma swojej struktury, prawda? Jeśli po prostu mamy drewno, to on ma te rurki kapilarne i w ogóle mikro i tak dalej, one się skurczą, nie? I w ogóle, i w ogóle. Ale te drewno, drewno to tak już bardziej, że oddycha, nie? Jeszcze jak porobimy zresztą trochę szparki czy coś, gdzieś to też jest elegancko. Tak, a, a, a właśnie, a ta płyta to robi taką puchę znowu. Ja na przykład zauważyłem, że jak mam, miałem dennicę z płyty, też jeszcze może gdzieś na pasiece gdzieś taka stoi, nie wiem, ale chyba je powywalałem już też. To one bardzo lubiły pleśnieć te dennice, bardzo, nie? Na tych skrzynkach jak to mi to stało, to pleśniało okropnie. Zawsze była pleśniała po zimie na tej pełnej dennicy z dykty. Jak, jak ul stał tak, że, że stał tak, że dwa korpusy, czy tam jeden korpus i u góry coś i, i ten daszek, ale tak bardziej nie, że to nie miało jakiegoś super przewiewu. No to albo nawet był zagięty narożnik, to potrafiła się z tyłu gdzieś zrobić w pleś już w narożniku.
No i no nie wiem, no trudniej było utrzymać to. Pszczoły musiały mieć dużo większy przewiew, a jak pszczoły mają większy przewiew, to też dla nich jest niedobrze, że, że my za mocno przewiewamy te gniazdo, tak? Tak, bo jest pucha. No i wydaje mi się, że na słońcu to też gorzej działa takie coś. <clears throat> I co? No i w ogóle nie. Nie. Dzisiaj znowu spotkałem jakiś ul coś w necie, ktoś chciał kupę kasy, tak? No to, a w środku, że fajny ul, wszystko fajnie, ale w środku, nie, jakaś taka płyta pleśniówka. No to sami widzieliście, no byliśmy na wycieczce, co byliśmy na wycieczce, nie, co pszczelarza już nie ma. No i były te trupy ule, co się rozkładają w rękach i to też była jakaś tam pleśniówka czy coś, to popuchło. Też kleje, kleje świństwa w środku, nie? Nie. Odpada. Do pszczół według mnie odpada, nie? Tak, to już taki fajny, te, fajny też by był ulek, gdyby, tak jak robią z tych klepek, że od zewnątrz klepki, od środka klepki, tak? Ale w środek trzciny albo słomy tam na, na ten. A nawet jeszcze co ostatnio czytaliśmy w książce, że jakby pakuł ponawkładał, to by było jeszcze najlepiej. Tak? No. Nawet mi się wydaje, że po miętolonej konopi jakby tam tak ponawpychał. Ja już też nawet myślałem, nie? Że konopie, załatwić konopi. Takiej, co mogę sobie ją ściąć w lipcu już nawet. Szybko ją ściąć. I wtedy ją przesuszyć, wtedy te włókna są... Tak, bo no. Bo to te konopie to też mają, bo to kiedyś rośliny też miały to do siebie, nie? Len to chyba jednokrotnie się wyrywało z korzeniami, tak? Z korzonkami się wyrywało i potem go tam suszyło i bardzo dużo pracy z tym lnem. A, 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 a konopie, no to może na ule to by było łatwiej, tak? I to można też powtykać tą konopię w tą przestrzeń pomiędzy, zanim te narożniki się sklepie, czy nie wiem, nie? Najlepiej, zanim te narożniki byśmy skręcili od tych klepkowych, to byśmy tam te zewnętrzne, to byśmy nawtykali tego wszystkiego i to by było lepiej już, tak? I te konopi to jakby tak naciął i po prostu nasuszył tą, tą słomę konopną by tak pociął i tak powkładał, nie? Tymi badylami z tym wszystkim, aby może liście obtrzepać czy jakoś tam, nie? Przeczesać to. To by było też fajnie, nie? Pakuły to by wychodziły drogo, bo to by dużo tam napchał. Ale no tak, no no, czy trzcinę, czy słomę, no to te ule można udoskonalić w łatwy sposób. Te unijne, klepkowe, tak? Ja to nazywam unijne, nie? Bo to są takie na jedno kopyto wszystkie ule, nie? Tak. <laughs> Więc no, do, no, na te zszywki, to jakby tam powkładał tej trzciny, aby, aby, to dużo by jej nie nawkładał tam, nie? A już by było lepiej. A w trzcinę byś tak, tak by się nie trzymało coś. Ludzie to nie wiem, co mają za wyobrażenie, nie? No ale to O S B, nie? To O S B. No ja miałem doświadczenia, tak? Miałem zrobione jak siedem, osiem korpusów, może coś takiego, może.
I to wszystko się, nawet miałem taki ul, że był cały zrobiony z dykty. Nie? <laughs> Tak sobie zrobiłem. <laughs> Cały był. Nie? Jeden cały. No. <laughs> No, no to, to nie, no. A później już nie, tam krążył jako elementy bardziej, ale, ale, ale no miałem nawet taki i to się porozbierało mi, nie? Po prostu one się mi porozkładały. Ja miałem jedną taką dyktę miałem, co, co była fajna, gruba, taka gruba była, ale taka nie zatrwała. No to no, ten ul się mi rozwalił, no to rok, półtorej i on się po prostu rozłożył mi się w rękach. Teraz te wszystkie korpusy, co właśnie takie z dykt różnych i w ogóle, no to to też musi być jakoś poskręcane, że jak my łapiemy później tą skrzynkę tak za narożniki, bo chcemy ją łapać za narożniki, nie? Pyk, pyk. Ja przynajmniej tak, nie? Jak nie ma rączek, nie ma, to ja się jestem nauczony, nie? Że te narożniki. No i co? Jak jest krzywy ul i w ogóle i tak dalej, że nie wszystko jest idealnie proste i łapiemy coś za narożniki, to nam też łatwiej jest może go tak ustawić trochę tu, nie? Żeby postawić wszystko z powrotem w miarę, do kupy złożyć ul z pszczołami i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, to też, nie? A, a, a jak są do dupy te narożniki coś porobione, no to wtedy to będzie nam się rozbierać, to będzie nam się tak, nie? Tak będzie nam się robił ten ul, będą te narożniki będzie, no... Może być ul, że będzie trochę tak kopnięty, nie? No ale jak jest coś bez, tak za mocno jest, no to też jest niedobrze, nie? Już wtedy. No, no to tak, no to ta, ta z tych dykty, nie? O S B. Więc to nie jest dobry pomysł. Ja widziałem nawet ule, że porobione z, y, o, z O S B, nie z O, jo? Że z tych, z M D F. <laughs> Ale to w ogóle. Słuchajcie. Jeszcze z takich, co były te za czasów P R L u, co taka była, y, że tak się świeciły, taki ten lakier śmierdział, nawet teraz śmierdzi taka szafa, nie? Ten lakier. <laughs> No to nawet z takiego czegoś widziałem, że były porobione, ale nie, nie, no dajcie spokój już, naprawdę. To, to już jest przegięcie. Nie? <laughs> No, no to tym pszczołom uważam, że to nie, nie robi za dobrych warunków, tak? Taka dykta i, i zimowanie w takim syfie, no to ja uważam, że no na chwilę latem to jak potrzymamy pszczoły na chwilę może, no to może, nie wiem, no nie wiem, nie? Ale, ale jak już zima i w ogóle, to to będzie, to nie jest dobre na wilgoć. Te dykty. Może jakby wybrał jakieś dykty, nie? Że, ale to i tak nie robi to dogodnych warunków. No, ja zawsze komuś napiszę, ty weź skręć budę, albo te cztery płyty naraz, nie? Czy tam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tak? I postaw to na polu i wejdź do tego. I siedź z tych nowych płyt. I jak jest gorąco i w ogóle, i to daje czadu, nie? Czy to daszek mamy z blachy, czy z papy, czy z czegokolwiek, to i tak się nagrzewa, nie? Ja mam te gumy, to też się nagrzewa, chociaż papa to wydaje mi się, że jeszcze, nie? Bardziej, więc tak, to też grzeje od góry, cholernie.
No tak, więc to się robi niedobrze, dlatego no, te dachy z trzciny to też jest koncepcja, która właśnie, nie? Robi to, że nie robi się takie coś pod spodem. Nie? Tak. Ale to mieć wszystkie ule takie z tymi dachami trzcinowymi to też szaleństwo, nie? No właśnie, dlatego, bo to musimy ciągle przerzucać, tak? Tak, dyganie tak co chwilę tego daszka trzcinowego, co ja robię, no to tak jakby co chwilę korpus, nie? Podnosił. Srut, nie? Srut, więc to tak, to wszystko jest pięknie, ładnie, to działa, to dla pszczół jest miód baja, tak? Ale, ale no żeby, na, no ja, ja sobie na przykład też nie wyobrażam, że mieć teraz na przykład trzydzieści uli i wszystkie z tymi daszkami tak trzcinowymi. To nie, nie, to mi się to przejadło. <laughs> A, a tak zawsze mieć na pasiece kilka i wtedy też na pewno widać jakąś różnicę, tak? Jeśli ktoś jest taki, że może ją zauważa. Więc yy, no tak, to jest to O S B. No nie podoba mi się to O S B, tak? To wydaje mi się, że to bardzo śmierdzi pszczołom, tak? Wydaje mi się, że tak. Ja, jak, nie wiem, ja nawet nie próbowałem tego robić, ale to bym mógł też zrobić po prostu próbę taką rójka drużaka, rójkę drużaka wpuścić do takiego ula świeżo skręconego. Nie, że wszystko by zrobił. Powałkę, dennicę i ten korpus z tej dykty O S B. Nowej, prosto kupionej, nie? No to ciekawe. Jestem ciekawy, czy ta rójka by tam pozostała. Bez ramek, żeby to takie wrzucić. Na chwilę chociaż. Czy, ciekawe, czy by wyszły, nie? Albo robić to, nie? Że można, mo-, można by było zrobić próby, że jednego roku na przykład byśmy zrobili taką próbę. No nikt nie robi takich testów, tak? Ale to można jakoś takie, takie testy, że to powrzucać takie roje, że wrzucić na przykład dwadzieścia roi, nie? W ciągu jednego sezonu jakoś tak to zrobić. Wtedy by doszedł do wniosku, bo to wpuścimy jeden rój, to może zostanie, nie? Ale jakbyśmy wpuszczali różne pszczoły i to najlepiej jeszcze takie dziksze, to też mają inaczej trochę ze sobą. <coughs> No to one nie, by się ten, one by wychodziły te roje. Z powrotem na drzewo obok. Bo by im to śmierdziało, tak? Nawet jak rój wpuścimy do, no, no do nowego ula, to czasami nie potrafi wyskoczyć z powrotem. Bo mu coś nie pasuje, bo to jest za nowe. Nie, więc y, tak. Ja uważam, że tak. Rój, rój jak wchodzi do ula, to on klasyfikuje sobie ul. On od razu obniuchuje ul i sprawdza, co to jest za bajzel, nie? No, zanim matka zacznie składać jajka i w ogóle. No, jeśli się nie nadaje, to one wyjdą z tego, nie? Wyjdą i na przykład miałem kiedyś taki przypadek, że wsypałem, nie? Rój tak z kuszki do ula. Pyk. I był, dolny był pusty, a u góry były ramki. Nie? Że ja chciałem, żeby one mi weszły na te ramki. Były, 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 minęło pół godziny, wyszły. Mówię, o wy cholery, nie? Z powrotem. Do kuszki, nie? Sród do tego ula. Nie? Ale w tym czasie już przez deskę. Tak weszły prawie całe, coś ten, coś ten, wyszły, nie?
Co jest? Tak? Co jest? No i co? No i później myśmy, ja zrobiłem, że go wsypałem, poszedłem i go wsypałem do innego ula, tak? Stał obok gdzieś tam ul taki, wsypałem, nie? I już zostały. I później się zastanawiałem, co jest grane, tak? Co jest grane? No i co było grane? Że dennica, która była na dole, tak? Dennica była taka, bo ja tego ula nie przygotowywałem, ale ta dennica była taka zasiąkła, mokra i była obsrana od kur. Taka obsrana była. Nie, nie wiem. Tam ją trochę obskrobał i ją włożył. Ja nie wiedziałem, tak? Że on takie, tam ktoś takie coś zrobił, nie? <laughs> Ja wziąłem to wsypał, niby było okej, ale ogólnie śmierdziała ta dennica, tak? Tymi kurami. No ale tak akurat tam gdzieś coś siedziały, nie? I akurat, nie? Tak się zdarzyło. No i, no i co? No i ten ul mi wychodził, pamiętam jak dziś, słuchajcie. Tak, i to ja jeszcze chyba zrobiłem, że tą matkę jeszcze zapałem, później coś patrzałem, nie wiem, czy to było przy innym przypadku, słuchajcie. No. Więc miałem taką historię, że jeśli coś pszczołom śmierdzi, to to wyszło i wychodziło. Raz, drugi, wychodziło. Ja nie pamiętam już teraz, czy je tam trzy razy próbowałem ulokować, czy właśnie raz i przez deskę, czy raz coś, drugi raz lżej, tylko na ramki, no coś tam kombinowałem. Za cholerę. Rój za cały dzień z nimi walczyłem, nie? I dopiero <clears throat> później metodami prób i błędów doszedłem do tego, nie? Co tam jest grane, ale to dopiero, no. Nie, po prostu obraziłem się na ten ul, mówię, one go nie chcą. Idę wrzucić je gdzie indziej. Tak? Że coś było nie tak. I z powrotem wracały na tą jabłonkę. No miałem taką historię, tak? No. Ul dopiero co rój wszedł mi w, w, w O S B, no to on tam spokojnie, ja miałem go z pięć lat w pszczołach. I on był już nawet opalany, kitowany i wszystko było z nim, nie? Więc ten korpus to już w ogóle nie, tym O S B to już tak nie zajeżdżał, zwietrzał się. Tak? Ten klej niby wietrzeje dwa trzy lata. Tak? Ale podejrzewam, że jak płyty leżą na sobie, jeden na drugi, jeden na drugi, na tych paletach to nie, one mają ten klej, to by mogły tak stać jeszcze trzy razy tyle lat i nadal by stały, nie? I nadal by śmierdziały tym klejem, więc to, to by im nic nie pomogło, by musiały być porozkładane jakoś. Tak, jak, ja uważam, że jeszcze jak ktoś ma tak płyty, nie, że po prostu leżą, tak, leżą i były tam, nie, używane coś, nie, gdzieś tam były używane do budowy czy coś i tak dalej, i tak dalej, to można je tam sobie pociąć i porobić sobie tam, nie, kilka na początek. No nie mówię, że nie, tak? Ale żeby znowu upierać się, że robimy całą pasiekę z takiego, nie, chadziajstwa i będziemy tylko na tym chcieli trzymać pszczoły, to tak średnio, tak? No ile razy oglądamy kanały youtuberowców i też, nie? No dzisiaj oglądałem jakiś filmik w ogóle jak zupełnie kogoś innego z Polski, tak? I, i miał, nie? Że korpusy miał takie, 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 też mu się zdarzały właśnie z O S B, tak, tak, więc miał tam różne, nie? Więc sobie właśnie Facet też kombinował, nie? Z, z, z różnych rzeczy. Ale jak właśnie porobimy tych korpusów, że wnętrze jest trzydzieści siedem i pół, trzydzieści siedem i pół, no to jeśli robimy to bezwręgowo, to możemy różnie sobie te korpusy ustawiać, tak? Zawsze jakoś postawimy, no nie? Więc to nie jest jakiś dramat, że my sobie porobimy trochę takich uli, ale to też uważam, dennicę to lepiej, lepiej nie, nie? Dennicę lepiej nie. Dennicę już lepiej z desek porobić chyba wtedy. Chociaż takie jak sami proste, nie? To z desek. Nie babrać się w to, że właśnie z, taki, z takiego, nie? Z tej płyty. To mi się to nie podobało strasznie. W ogóle ta płyta jakby nie oddycha. Ona w ogóle nie chce być sucha. Też bym tak powiedział, nie? Że ona nie chce być sucha. Ona właśnie ściąga do siebie. Ona ma dużo tych takich porów, warstewek między sobą i ona tymi krawędziami, gdzie jest ucięta, nie? To tam, nie? O, nie? A jak gąbka. <laughs> I ona niby wyschnie, jak jest lato, wszystko jest okej, okej, ale to nie. Potem te wkręty już się nie trzymały, tak? Ja, ja to miałem poskręcane na nie, no a jak ja to zacząłem skręcać, to tam beton był. No ale widzicie, tak, nie mam tych korpusów, tak? Miałem około, no mogłem mieć nawet dziesięć korpusów. siedem, osiem, a w tej chwili no gdzieś tam sporadycznie są dwa, trzy, nie? I one giną, zaginą. I jeszcze rok, dwa i, i tylko będzie ich już wyłącznie mniej. Nie? <laughs> No. I to by było to wszystko, jeśli chodzi o płytę O S B i te materiały te, tego typu, tak? To już chyba naprawdę, słuchajcie, lepiej jest zdobyć y, dobrą szafkę z litego drewna. Często ludzie chcą wydać wizę na O L X-ie czy coś takiego, że się zdarzają takie szafki z drewna i z tych płyt co ten, no to wtedy to pokroić wszystko i z tego sobie spróbować skręcić jakiś ul pierwszy z pierwszych, czy tam jakieś, nie? Komponenty, czy na przykład, no, nawet, nawet korpusy. Tak, i to w miarę umiejętnie to skręcić, ten wręg zrobić i wszystko, tak? To się tak da i to będzie lepiej, bo jak opalimy i nawet jest ten lakier czy coś, to my go spalimy go, zjaramy go. <clears throat> Zanim do pszczół pójdzie, to teraz od razu jak skręcimy, to go opalić i oszczotkować, żeby ten syf od środka wybrać, nie? Ten lakier. Niech się złuszczy i szczotką przejechać, żeby był czysty od lakieru. I voilà, i mamy korpus, nie? Jakiś tam taki, to już lepiej z tych tanich rzeczy z czegoś takiego, nie? Nie wiem. To ja bym wolał jakieś czyste, niechemiczne palety. Takie na przykład palety, no jakieś palety, ale takie, co wiemy i znamy ich pochodzenie, tak? Znamy ich pochodzenie. I najlepiej jak to są jakieś jednorazówki palety, a nie euro, bo euro też krążą, jeżdżą i w ogóle różne syfy wożą na sobie. A takie jednorazówki, tak, bardziej, no to tak, nie? No to wtedy z tego porozbierać sobie i spróbować z tego sobie porobić jakieś ule pierwsze też, nie?
No, bo i to łatwiej zrobić czegoś takiego, no, bo to jest, no. Z tej płyty to też nie jest tak łatwo zrobić wcale tych uli, bo te prostokąty z tej płyty to jak nawet takim czymś prostym, to musimy dosyć prosto to pociąć, bo jak nie, no to wtedy jest kicha. Jak mamy coś złożone z kilku desek i nawet jeśli nam trochę się to buja czy coś, ale no, jakoś to jest i my to postawimy, to to, to klepnie się. Bo to ma ileś tam tych skręceń i to się pod ciężarem tych ramek wszystkiego pff, uklepnie, tak? Ten korpus w miarę. A, a ten. A z tej płyty jak źle potniemy i słabo to poskręcamy, to jak nam coś będzie złożone, to że na narożnikach się buja, no to będzie tylko trudniej, nie? Tak, jak on się, no, nie, więc tak. To są, tak, to, to, i to tak jest. I jak chcemy później to opalić, to to ma klej w sobie, w swoim wnętrzu, tak? Więc non stop ten klej też, nie? Jaramy go. <laughs> Więc to też jest niedobrze, nie? Teraz w tym roku opalałem wszystko jak szalony, na pewno gdzieś tam jest jakiś korpus, też opalałem też, że było takie coś i to, to śmierdzi i tak mi to śmierdziało. Nie? Nawet po latach. Więc tak, to są złe rzeczy dla pszczół i to raz, że wcale nie, nie za fajnie działa na ich właśnie tak warunki życia, że tak powiem, z tym ulem, a drugi raz, że no to nie są jakieś specjalnie nie, wybitnie, uważam, że trwałe rzeczy, tak? I po prostu nie wiem, no to nie ma takiego sensu, żeby to... No, no mówię, nie? Są wyjścia, że ma, ja, no ja też miałem porobiony i jak ktoś tam chce, to można sobie porobić, ale to, to nie ma luksusów z tym. I to, to by było to wszystko i życzę miłego wieczora i miłej zabawy w pszczelarzenie.